Cześć ludzie! Dzisiaj przed wami Lord Wader w swojej nowej odsłonie. Niestety mu czajnik z głowy ukradli. No i już takiego nie ma fajnego czajnika. No nic, gramy! Ach, ja tu mam kurde pecha, znowu baterię. No nie, ja i tak za nimi nie biegam, więc... Pikuś mi to. Snajpić na ludzi chcących się pomodlić. Chyba są na górze. Mhm. Albo i nie są jeszcze na górze. No dobra, on tam kogoś pozabijał, w tym jednego swojaka. Więc zakładam, że tam nikogo na górze nie ma, więc... Trzeba zacząć kampić tutaj. Aj, takiego kurwa pudło zrobić, co ja teraz to... Normalnie... Drugi raz z rzędu. No kurwa mać, nie wypał. Ale ja zawsze tak mam na początku. Potem dopiero się rozkręcam. Nie no. Nie. Dzisiaj chyba jestem ślepy. Ach, kurwa. Dosłownie dzisiaj jestem ślepy. Nie. Tyle amunicji idzie się jebać. No już miałem 4 baterie, zajebo za. Zmieniam stanowisko. Ludzie, ludzie, ratuj ta. Jako jedyny z tym baterię niosę do domu. Nie kurwa, tam magazyn baterii robią? Trochę to takie dziwne, ale dobra. Możemy i tak się bawić. Jakby co, strzelajcie najpierw do niego. O nic. To była takie drobna sugestia do przeciwników, żeby do niego strzelać. No a co mi tam? Wezmę sobie, że już jestem.
Ha? Już czasami z mojego teamu nie biegł? Chyba nie. Co, już ukradli? Kurwa mać. Tak to jest, jak się nie patrzy, co się dzieje dookoła. Się potem ma strzała za plery. Dobra, nieważne. No jeszcze tego dymnego tu brakowało, bez kitu. Kurwa mać, dzisiaj mam nie fatę, chuj. Nie no. Bo mnie święta zastanawia. A, tam poszedł. O, wrócił. O, jak zwykle pudło z mojej strony. No, wreszcie kogoś trafiłem. Jednak istnieje, kurde, coś takiego, nie wiem. Jak szczęście na tym świecie. To mi się wydaje, ja już kogoś widziałem. O, dobra. Mam z widy po prostu. Dobra, pierwsze co idę zobaczyć tam, kościół. Jak widać, ktoś się modli w kościele. Którego jak zwykle jednym strzałem nie zabiłem. Mam dzisiaj pecha. Bo wszyscy mają jakieś zajebiste pancerze na sobie. Chyba brakuje mi takiej snajperki, jeden strzał, jeden trup bez kitu. Nie, ale chyba mi się dało, że kogoś słyszałem. Nie wiem, jak mam słuchawki włożone do uszu, więc możliwe, że to była z drugiej strony, ale dobra. Teraz pokampimy z tej strony.
Mhm. Chyba się na burzę zapowiada. Ci kurwa za sobą strzelają. Tam gdzieś? Dobra, chyba się zabijali już. No nic, wiem jedno. Tak, na wszelki wypadek. A czy są jacyś wierni? Nie. Nie ma to jak strzał w plecy, ale działa. To jest najważniejsze. Wiernego żadnego nie widzę. No chodź do drzwi jeszcze raz, chodź. Ale dobrze pamiętam, tylko tymi drzwiami da się wyjść, jak tak tam przyjdzie. Ajajaj, jak zwykle i tak wpierdol ja dostałem. Mimo że wiedziałem dokładnie, w którym miejscu będzie. Ten co robi? Afker? Znowu. Jak ja nie lubię tych afkerów. Z kitu. No w sumie tak jest pewna przegrana, więc... Tu jestem frajerze. Tu swój. Idę do kościoła, się pomodlę trochę. Za pokój na świecie. Nie wiem. Za śmierć Tuska? Nie, Tuska już w Polsce nie ma. Nie wiem, kogo teraz mam za premierę, jakąś babę.
Która jest jeszcze gorsza od niego, z tego co wiem. Słyszę. No i za wcześnie. Za późno. Idealne. Cholera. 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 Przynajmniej dostał. Przynajmniej umarł. Statystyki na plusie? No. 4 do 2. Ale zresztą widzieliście, cały czas kurwa pudło dzisiaj mam. Albo za wcześnie, albo za późno. Dosłownie nie fart. Na swoje usprawiedliwienie mam tylko tyle, że jak coś wymyślę, to wam powiem. Czyżby mi kurde skill wracał? Dwa razy pod rząd trafiłem na taką odległość? Coś nowego. Czemu kurde nie wiem jak jeszcze wleźć? Jakoś się da, ale nie wiem jak. A potem cholera wie. To mój bieg, kurwa. Czy mnie chłopie nastraszył? Nie. Ja to jestem oślepy. Taki idealny. W sumie idealny strzał. No nic, najważniejsze statystyki są na plusie. To właśnie stąd strzelało.
Oj, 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 za późno. Przynajmniej dostał. Aj, aj, aj. Pobiegli po baterię. Niestety ich stąd nie widzę. A na taką odległość to sam mogę. Jak widzicie, niekiedy fart się sprzedaje. Bo tylko na farcie go trafiłem. Nie ma strzelania do ludzi. O, dwie baterie do nich przyszły. <laughs> Ten to miał niefart. Dobra. W dalszym ciągu będziemy strzelać przekleństwami. Ty chuju pierdolna szmato niemyta. Zasrańcu kurde. A zresztą, nawet mi się tego nie chce robić. Dobra. Do końca rundy mogę sobie tak, o, przykampić. <laughs> Jak to strzelają. No nic, przynajmniej chyba statystyki na plusie. No, statystyki 8 na 2. Przynajmniej tyle na pociechę. Jakieś budki, które mają waga minus 12, regeneracja kondycji plus 4% i szybkość poruszania się minus 10. No, do naprawy, może się do czegoś sprzedadzą. Poza tym 2900. <laughs> Pewnie gdyby nie konto premium, to by był na minusie z hajsem. Ale no nic, tak też bywa. Strzałeczka.